Radek, miałeś okazję trochę potestować po Świdnicy, żeby poczuć się pewniej za kierownicą D S A?
No tak, e, pojeździłem, zrobiłem kilkanaście kilometrów. E, przede wszystkim mam frajdę z tego samochodu. Już e, nie popełniam błędów, chociażby ruszając tym autem, więc, więc mam nadzieję, że, że tutaj będzie już dużo lepiej jak na Świdnicy.
Jak trasa rajdu Wisły ci się podoba?
Pewnie nie byłbym oryginalny, jakbym powiedział, że, że jest bardzo trudny ten rajd, ale tak naprawdę analizując wszystkie rajdy, w których się ścigamy, to myślę, że ranga Mistrzostw Polski, jeżeli chodzi o trasy, jest naprawdę trudnym wyzwaniem. E, Rajd bardzo trudny. Pierwsze, pierwsze odcinki są bardzo nierówne, bardzo szybkie zejścia w dół, no ale tak naprawdę każdy ma to samo, więc, więc ja z optymizmem podchodzę do, do tego ścigania. Mam nadzieję, że będę miał dużo frajdy z tych odcinków, z tego samochodu i z tego rajdu.
Wyzwaniem chyba będzie też pogoda.
No, jak widać, pogoda też, też jest mało przyjazna dla nas, jeżeli chodzi o suche, no podobnie jak na, na Świdnicy. Myślę, że biorąc pod uwagę to, co się dzieje, to, to jednak będą medie i opony deszczowe. No ale jak gdyby to nie stanowi dla mnie problemu, pocieszam się tym, że każdy jedzie po tym samym, więc moi konkurenci też nie będą mieli łatwo. A ważne jest, żeby w tych warunkach się na tyle odnaleźć, żeby znaleźć odpowiednie tempo.